Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale. Witam was w dzisiejszym filmie, dzisiaj będzie odpowiadam na pytania widzów, część kolejna. Słuchajcie, powiem wam szczerze, że jestem mega zadowolona z tego. I zostawiajcie łapki w górę od, yy, i zaczynajmy filmik. Dziękuję wam wszystkim za pytanka, bo gdyby nie było pytań, to bym nie nagrywała tego. Chociaż jest mniej niż zawsze tych pytań, ale uznałam, że po prostu nagrywam i tak dalej. Wiecie, o co chodzi? Nawet jak jest mało pytań, chociaż i tak e, ktoś tam mi jeszcze dopisywał te pytanka, więc jest jeszcze w sumie więcej niż było. No, jeszcze raz wszystkim dziękuję. No. No i po prostu lecimy z pierwszym pytankiem. Czy chodzisz na jakieś zajęcia dodatkowe? Jak tak, to na jakie? Nie chodzę na zajęcia żadne dodatkowe, ale planuję pójść na jakieś. E, nie wiem z czego w sumie. Może nie wiem, na siatkówkę pójdę, nie wiem, zobaczymy. Ale chciałabym pójść na jakieś e, fajne zajęcia dodatkowe. No, więc e, nie chodzę, ale myślę o tym, żeby pójść na jakieś zajęcia. Dobra. E, kolejne pytanko. Jaka jest Twoja ulubiona pora roku i dlaczego ją najbardziej lubisz? No, no to myślę, że już niektórzy wiedzą. E, moją ulubioną porą roku jest lato, ponieważ e, bardzo kocham lato, ponieważ no wtedy jest ciepło, dzień jest taki dłuższy ym, i też o godzinie piętnastej jest po prostu tak, jakby była godzina dziewiąta, świeci to słońce, wiecie o co, jest mega ciepło. Yy, można robić tyle rzeczy, wiecie, pójść na spacer, iść na basen, yy, opalać się, co jeszcze, no tak wiecie, być do domu, yy, być jakby na polu bardzo długo w sumie, bo się zaczyna ściemniać bardzo późno, więc jakby bardzo lubię właśnie lato za to. Eee, no. No i jeszcze raz, że jest bardzo ciepło, prawda? No. I można sobie siedzieć tak, wiecie, na balkonie, coś tam. No jest bardzo fajnie ogólnie. E, jaki jest Twój ulubiony film lub serial? Mój ulubiony film e, to jest Rodzina od zaraz. Polecam Wam obejrzeć, to jest mega fajne. E, niestety usunęli na Netflixie, bo miałam Wam właśnie powiedzieć, że możecie go obejrzeć na Netflixie. Niestety nie możecie, bo Netflix go usunął. No, pozdrawiam Netflixa. E, więc jakby, no ale Rodzina od zaraz jest mega fajna bardzo, więc to jest mój ulubiony film. Jakie masz plany na ferie? Niezbyt, <laughs> niezbyt mam jakieś plany na ferie. E, uczenie się do egzaminów.
Prawdziwe, prawdziwe. No, więc jakby, no ciekawie. E, jakie masz plany na najbliższy tydzień? Nie wiem w sumie. Nie wiem. Może coś wyjść spontanicznie. E, zobaczymy. Nie mam jakichś planów w sumie. Jak Ci się podobało w Belgii? Byś chciała ponownie wrócić? E, bardzo mi się podobało w Belgii. E, I też właśnie to, że mogłam, wiecie, bo tam moje rodzeństwo mieszka w Belgii, więc mogłam się z nimi, no zobaczyć, prawda? I tak inaczej, jak się widzisz z kimś i można kogoś jakby z kimś tak pogadać i w ogóle tak, wiecie, w cztery, można powiedzieć, oczy e, i tak pochodzić z kimś w ogóle, e, więc bardzo się cieszę z tego i myślę, że kiedyś e, znowu polecę do Belgii. Bardzo tam było ładnie. E, dużo rzeczy, naprawdę, jak na to, że poleciliśmy w sumie na krótko, to naprawdę nie marnowaliśmy czasu i coś tam pozwiedzaliśmy, pooglądaliśmy i też spędziliśmy tak czas fajnie, więc bardzo fajnie i było tam fajnie, powiem wam szczerze. Tak, fajnie było w sumie, bardzo ładnie. Tak zobaczyć inny świat po prostu to jest fajnie bardzo. No, więc bardzo mi się podobało w Belgii. E, dobra, co jest twoją pasją? Nagrywanie na YouTubie jest moją pasją. E, no, <laughs> nagrywanie na YouTubie. Czy masz jakieś hobby? Jeśli tak, to jakie? E, mam. Moim hobby jest robienie biżuterii z koralików. No i nie zmieniło się w sumie. Nadal to lubię robić, tak samo jak z moją pasją, więc e, tylko się cieszyć, <laughs> że w sumie jakby wiecie o co chodzi, e, że mam po prostu to hobby i pasję. E, ja też przez długi czas, jak wiecie dobrze, nie mogłam znaleźć swojej pasji. Gdzie jest problem? Aha, dobra, nagrywa się. E, bo niestety mam taki aparat, że czasem po prostu sam się wyłącza na złość. Tak, wiem, jak ja kocham ten aparat po prostu. W każdym razie e, bardzo się cieszę, że odnalazłam swoją pasję. E, hobby myślałam, że nie odnajdę, że to będzie takie, wiecie, że no. A tu jednak odnalazłam w sumie też hobby, ale bardziej chciało, zależało mi o tym, żeby, na tym, żebym, wiecie, miała tą pasję jednak. Tak, to już było dawno. Właśnie, żebym, ch- że chcę mieć właśnie. Ktoś też napisał, e, jakie masz plany na przyszłość. Wiecie co, powiem szczerze, że ja się jeszcze tak po prostu, no zastanawiam się jeszcze. Mamy jeszcze trochę tego czasu e, na zastanowienie się porządnie, bo już e, kiedyś miałam tak, miałam już przez długi czas. Potem jednak zrezygnowałam z tej myśli, bo na początku miałam tak, to już było dawno, ale miałam tak, że przez długi czas myślałam, że zostanę weterynarzem i naprawdę chciałam zostać weterynarzem, a niestety potem jednak e, uznałam, że nie, to nie jest dla mnie. Mm-mm, nie ma opcji.
Więc jednak e, weterynarz e, odpadał, odpada, więc e, muszę się, wiecie, no zastanowić po prostu. Mam jeszcze trochę tego czasu, więc na spokojnie po prostu się zastanowię, e, co będę chciała, co, jakie mam plany na przyszłość, o. E, na pewno chciałabym też, e, chciałabym w przyszłości nadal nagrywać na YouTubie i myślę, że skoro już tak bardzo długo nagrywam na YouTubie, naprawdę już lata nagrywam na tym YouTubie, e, to myślę, że raczej będę też właśnie w przyszłości nagrywać na tym YouTubie. E, I właśnie to bym też chciała robić właśnie, że wiecie, będę miała tam, będę kim, będę jakąś miała tam pracę, ale też przy okazji będę nagrywała dla was na YouTubie. Więc to bym chciała, ale właśnie jak chodzi o takie, wiecie, co bym chciała, tak wiecie, z pracy i w ogóle, to nie mam e, na razie pomysłu, no, ale jeszcze, tak jak mówię, mam ten czas. Dobra, słuchajcie, tyle mi napisaliście pytanek. Dziękuję wam bardzo wszystkim osobom, które napisały pytanka. E, słuchajcie, no i widzimy się w następnym filmie. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję na moim palcu, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami i dzwoneczek, aby przychodziły wam powiadomienia o nowych filmach. A my, my widzimy się w następnym filmie. E, możecie proponować jakieś pomysły na filmy w komentarzach. I ja się z wami żegnam. Pa!